Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w sumie po północy, bo konkurs się skończył, także mówię, wszystko sobie ostatecznie podrukowałem. Tutaj są Wasze komentarze. O, jest i Michał, tu jest Asia, kto tu jeszcze jest taki nagrywający? O, Mary jest, widzicie. Także trochę Was tu brało udział. W sumie kartek wyszło naprawdę bardzo dużo, nie wiem, chyba 29 albo 30, także naprawdę miałem tego drukowania. Normalnie dywan sobie ułożę. Nie, żartuję. Dzisiaj sobie to wszystko jeszcze potnę przed snem. No i rano ogień, bo będziemy nagrywać sobie właśnie premierę zdrapki Ekstra Linie. Także losowanko będzie tak jak w poprzednim konkursie. Wrzucę to wszystko do miski i będę losował swoją ręką szczęśliwca. Ok, także to by było, myślę, na tyle. Chciałem Wam po prostu przekazać taką krótką informację, a tymczasem widzimy się zaraz na drapaniu. A w sumie ja tak nie zaraz, bo ja jeszcze muszę tak sobie z 6 godzin pospać. <laughs> Dobra. Okej, moi drodzy, także piątek, bardzo poranny piątek. Dzisiaj mamy Mikołajki, wyniki konkursów. Także jest też z nami <laughs> pan Mikołaj. Dzisiaj tak właśnie klimatycznie sobie to wszystko zrobimy. Ja już wszystkie karteczki też, o, pogiąłem i wrzuciłem do michy. Także będziemy sobie wszystko losować oczywiście na wizji, bez żadnych cięć, bez niczego. Także tymczasem zapraszam Was do premiery Ekstra Linii. Kupiliśmy 4 zdrapeczki. Zdrapeczka jest, jak widzicie, za 10 zł. Bardzo fajnie. Przez wielu z Was wyczekiwana, bo bardzo lubicie te ekstra linie, w sumie super linie. No i zdrapkowa ciekawostka. Szczęśliwe linie za 3 zł pojawiły się w sprzedaży 12 marca 2015 roku, a super linie za 5 zł pojawiły się w sprzedaży 5 września 2016 roku. Tutaj macie legendę wygranych. Maksymalna kwota do wygrania to jest 140 tysięcy złotych. Także bardzo fajnie. Może tutaj jest te 140 tysięcy, zobaczymy. <laughs> Dzisiaj mam też dla Was również taką małą niespodziankę, także bardzo Was proszę, żebyście ze mną zostali do końca, bo chcę Wam się też i pokazać, coś Wam przekazać. Dobra, myślę, że nie będę tego oddalał, żebyście mieli jak najlepszy widok. No dobra, także zaczynamy. Trzymajcie kciuki. <laughs> 4 zdrapeczki i lecimy. Pierwszy symbol arbuz.
Nie widzę, nie widzę. Nie wiem, moi drodzy, jak to wyjdzie po prostu w praniu. Może dosyć długo wyjść ten odcinek, także zobaczymy, czy nie będziemy tego przyspieszać. Ale to wszystko zweryfikuje czas nagrania. Dobra, tutaj też jest arbuz. Jestem naprawdę bardzo ciekawy tej premiery, jak nam pójdzie. Fajnie by było, gdybyśmy naprawdę coś tam drapnęli. O, myślę, że nawet fajnie, fajnie widzicie. Czekajcie. O. Może nawet odrobinę przybliżymy. O. Myślę, że będzie idealnie. Dobra. Szukamy Biedrony. Tylko Biedronka nie ma ogonka. Biedronka, Biedronka. Tutaj, tutaj, tutaj nie ma. Tutaj mamy Biedroneczkę. W ogóle takie pytanie poboczne do Was przy okazji oczywiście. Wiecie, gdzie można kupić w markecie, czy nie wiem, w jakimś takim popularnym sklepie czapkę Mikołaja? Powiem Wam szczerze, wczoraj się tak nachodziłem i nigdzie nie kupiłem czapki Mikołaja. Chciałem się dzisiaj Wam pokazać w czapce Mikołaja. <laughs> Dobra, szukamy teraz. Podkowa, podkowa, szukamy podkowy. Tu nie widzę. Nie ma, nie ma, nie ma. Lody, księżyc, słoń, wiatrak, łódź. O, nie ma podkowy, kurde. Popcorn, szukamy popcorn. Jest popcorn tutaj. Ok, także tutaj już mamy dwa symbole. Odkryte oczywiście. Popcorn. Dobra. Nie ma. Szukamy dalej. Kości, teraz kości. Nie wiem, kości nie rzucały mi się w oczy, ale przelecimy sobie wszystko, bo to wiadomo, można łatwo coś przeoczyć. Dajcie znać, czy wy też kupicie tą zdrapeczkę, ile sztuk, co wygraliście. Naprawdę będę ciekawy waszymi wynikami. No i jest to też w sumie jeden z odcinków zdrap masowych, mimo wszystko, bo to jednak jest ciągłość zachowana. Okulary. Okulary. Szukamy dalej okularów. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Nie ma, ok. Patrzymy dalej. Czapka. Czapka była. Tu mamy czapę. Tu nie widzę, nie widzę. A, to jest zdrapka numer 15. Dobra, tutaj mamy też czapkę. Dobrze.
Czapa. Dobra. Korona. Szukamy korony. Jest korona. Dobra. Piłka. Piłkę gdzieś widziałem, na pewno. O. Tutaj mamy piłeczkę. Już widzę, moi drodzy, że to może być długie drapanie. Także kolejne zdrapeczki sobie delikatnie przyspieszymy, także będzie już po prostu bez mojego tam gadania, bo to wyciszę. Też nie chcę was po prostu zanudzić. Dobra. Tu już nie widzę piłki. Motyl. Motyl na pewno gdzieś był. Tylko gdzie? Krab. Tu jest motylek. Okej. Tutaj też jest motylek. Szukamy dalej motylka. O, i tu jeszcze jest motylek. Dobra. Odkrywamy kolejną. To jest sakwa. Sakwa chyba też gdzieś była. Jest, okej. Sakwa. Tu jest sakwa. O, krab to jednak będzie bardzo cenny symbol. <laughs> Także chyba go nie będzie. <laughs> Ale zobaczymy, nie oceniamy. Po zdrapaniu powiemy. Sakwa tu jeszcze jest. Dobra, i nie ma. Drapiemy. Lody. Lody też gdzieś były. O. Tu są lody. Gdzieś jeszcze. Tutaj też są lody. Okej. Tu są lody. Trochę ich jest. Okej. Wszystko dobrze widzicie? Dobrze widzicie, dobra. Lody, gdzie są jeszcze lody? Dobra. Drapiemy dalej. Leżak. O, leżaka to chyba nie było. Ale szybko przelecę. Nie widzę, nie. Dobra. O, słonik jest. Słonik jest na pewno. Może na szczęście. Może na szczęście. Zobaczymy.
Gdzie jesteś, słoniku, jeszcze? Tu jesteś, dobra. Tu jesteś też, dobrze. I tu jesteś, ale wszędzie słonik, gdzie krab praktycznie. Dobra, słonika mamy podrapanego, teraz mamy diament. Bardzo cenny symbol w diamentach, <laughs> ale razy 3. Dobra, tutaj mamy diament. O, brakuje nam tylko parasola. Także tutaj się robi ciekawie, ale to mówię, to wszystko zweryfikuję później. Parasola nie było, nie? Nie, dobra, już myślałem, że pominąłem. Dobra, tutaj mamy diament. Tutaj mamy diament, tutaj też mamy diament. Dobra, moi drodzy, drapiemy dalej. Cytryna. Cytryna na pewno też jest. Tu mamy cytrynę. Dobra. Tu mamy też cytrynę. Okej. Cyk, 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 cyk. Szybko szukamy. Staram się jak najszybciej po prostu to drapać, bo nie lubię ludzi zanudzać. Dlatego mówię, później już po prostu to przyspieszę, bo filmik naprawdę będzie bardzo długo czasu trwał. Cytryna, dobra, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. A tu jest cytryna, patrzcie, bym to pominął, dobra. Już ostatnim kątem spojrzałem. Jest klucz, klucz gdzieś był. O. Tu jest klucz, tu jest klucz. No, moi drodzy, tutaj się robi naprawdę ciekawie. Po jednym symbolu już brakuje, także niewiele. Także będzie bardzo sympatycznie, jak coś nam się trafi. Jeszcze w pierwszej zdrapeczce. Zdrapeczka z numerem 15. Dobra, tu nie ma klucza. Ok. Gwiazda, jest gwiazda. Ok, tutaj nie widzę. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, nie ma gwiazdy już dalej. Jest wiatrak, wiatrak gdzieś był. Także zaraz go szukamy. Tutaj mamy wiatrak. Ok. Krab, księżyc, tutaj wiatrak. Dobra. Moneta. Monety chyba nie było, ale wszystko też od razu sprawdzimy. Nie. Łódź na pewno gdzieś jest. Tylko nie wiem, chyba gdzieś na dole była. Tak. Dobra. Tutaj też jest łódź. Tutaj też. I to wszystko, dobra. Balony też gdzieś były, mi się wydaje. Są balony. Dobra. Gdzieś jeszcze? Nie. Okej. Co tutaj mamy? Słońce. Słońca chyba nie było. Tak mi świta, ale już szybko sprawdzimy. Nie. Dobra. Mamy serduszko. Serduszko jest.
Dobra. I co, koniec? A nie, jeszcze nie koniec. Ptak. Ptak też gdzieś był. Także od razu sobie szukamy. Jest i ptak. Dobra. I to wszystko. I jeszcze ostatni symbol to rolki. A rolek nie ma. O kurde. Także pierwsza zdrapeczka niestety chyba nie wypał. No nie, nie widzę. Dobra, moi drodzy, tylko sprawdzimy sobie, czy to literki kontrolne potwierdzą, żeby tak, LR, LR, LBR. Dobra. Także kolejna zdrapeczka, przyspieszamy, bo to naprawdę będzie trwało bardzo długo. Okej.
Dobra, moi drodzy, wychodzi na to, że w tej zdrapeczce nie mamy nic. Sprawdzimy sobie tylko literki kontrolne. Tak jest, B, Y. Na to po prostu nie patrzcie, bo ja się po prostu machnąłem z tą czapką. Nieważne. <laughs> Dobra, także dwie zdrapeczki póki co są puste. Drapiemy sobie teraz kolejną ekstra naszą linię. Zobaczymy, jak nam wypadnie. Dobra, to zaczynamy.
Dobra, moi drodzy, także drapiemy sobie, jak widzicie, ostatni symbol balony. Szukamy. Ale się coś chyba nie zapowiada. Dobra, sprawdzamy literki kontrolne, czy nic na pewno nie przeoczyłem. Tak jest, nic nie przeoczyłem. Kolejna zdrapeczka pusta. Oj, słabiutko się to zaczyna przedstawiać. Także zostaje nam ostatnia zdrapeczka i ona jedyna może nam uratować tyłek. Dobra. Zdrapeczka z numerem 2. Dobra, szukamy i zaczynamy.
Dobra, moi drodzy, zostaje nam ostatni symbol do zdrapania, to myślę, że na koniec możemy go zdrapać sobie już na normalnie. I to są klapki. I to są klapki. Dobra, to szukamy tych klapek. Ale tutaj nam nic nie pomogą chyba. Tu, tu, tu. Tu pusto. Oj, moi drodzy. Premiera na zero. 4 zdrapki, 4 puste. Uuu, cieniutko. Nie ma co podsumowywać, ale dobra. Widzimy, ale nie, no co ja mówię. Dobra, teraz będzie losowanie konkursu. Moi drodzy. Także nagroda numer 1. W sumie miała być jedna nagroda, ale ja postanowiłem, że zrobię dwie. Taką drugą zrobimy nagrodę pocieszenia. Dobra, także losujemy. Ja oczywiście nie patrzę i tak zresztą wszystko jest pozawijane. Dobra. Mam tu karteczkę. <laughs> Także od razu sprawdzamy, kto tam wygrał. Kurde. O, proszę bardzo. Pani Jadwiga Mikuszewska. Bardzo serdecznie pani gratuluję. Wygrała pani coś fajnego, ale nie powiem co. Będzie to po prostu niespodzianka ode mnie. Na pewno będą zdrapki i jakieś fajne nagrody. I przeczytam teraz komentarz. Bardzo lubię oglądać zdrapki. Ciebie oglądam od wakacji. Moja wnuczka założyła mi YouTube, żebym mogła zostawiać łapki i subskrypcje. Oglądam wiele drapiących rąk i bardzo was lubię. Mikołajki, biorę udział. No tak, no warunki pani spełniła, mam nadzieję. Później jeszcze to zweryfikujemy. Także bardzo panią proszę o kontakt mailowy. No i tam dopniemy resztę spraw, bo ja oczywiście też chcę wiedzieć, że pani to faktycznie pani, a nie jakieś fikcyjne konto, bo ja fikcyjnych kont nie akceptuję. Okej, także to jest nagroda numer 1. Pierwsze miejsce główne. I teraz, moi drodzy, będziemy sobie losowali nagrodę pocieszenia. Także szukamy, szukamy. Trzymam tą miskę, żeby mi nie ten. Dobra, mamy drugą karteczkę. A druga karteczka i osoba wygrywająca to... Oj.
Ojeny, zobaczcie, kogo tu mamy. Biedna studentka drapie. Mikołajki. Dobrze ten jubileusz się pod koniec zwrócił. No, także Karolinka, wygrywasz ode mnie nagrodę pocieszenia. Napisz mi, gdzie tam chcesz, swój adres. Oczywiście nie na YouTubie, bo tam cię zawalą ludzie. <laughs> Ale w każdym razie wygrałaś ode mnie nagrodę pocieszenia. Także skontaktuj się ze mną, a ja coś ci fajnego wyślę. Także serdecznie ci gratuluję. No i dobra, to by było na tyle z konkursu. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? A to zaraz w sumie wam się pokażę, bo coś chciałem wam powiedzieć. Okej, moi drodzy, także niestety premiera tylko zaliczona. Nieważne, nie o tym dzisiaj mowa. Zostawcie mi za nią łapeczkę w górę na pocieszenie i będzie dobrze. Ja jeszcze raz chciałem serdecznie pogratulować pani Jadwidze za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie, a nagroda pocieszenia wędruje do kanału Biedna Studentka Drapie, czyli do Karoliny. Karolina, serdecznie Ci również gratuluję. Ja Ci wyślę na pewno jakieś zdrapeczki, także weź wydrap coś tam fajnego i zmień w końcu nazwę na Bogata Studentka Drapie. Korzystając również z okazji, chciałem Wam serdecznie podziękować za Waszą aktywność, że mnie odwiedzacie codziennie, że zostawiacie mi łapeczki w górę, że zostawiacie mi komentarze i za każde wyświetlenie również serdecznie dziękuję, dlatego też chciałem Wam się pokazać i Wam po prostu tak szczerze podziękować, także dzięki serdeczne. Jeszcze, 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 jeszcze korzystając z okazji, chciałem Was poprosić o oglądanie reklam, także jeśli macie czas, macie chwilkę, po prostu nie pomijajcie tych reklam. Mi z takiej reklamy tam spływa naprawdę groszowa sprawa, ale jest to dla mnie ogromna rekompensata za te minusowe drapingi, które nagrywam dla Was codziennie. Ja będę dla Was nagrywał do 24 grudnia, kto jeszcze nie wie. Także myślę, że wszystko już przekazałem. Jeszcze raz dzięki serdeczne za to, że jesteście. Widzimy się już jutro, a ja tymczasem zbieram się do pracy, bo mam bardzo mało czasu i na razie, hej, cześć, pa!